Gusta mi magla, padnala more, gusta mi magla, padnala.
W muzyce bałkańskiej znajdziemy wszystko. Intensywne, wyraziste, żywiołowe pieśni kultury romskiej, rzewne greckie melodie, pełną mistycyzmu muzykę Ormian, połamane nieregularne rytmy z Serbii i wielogłosowe pieśni z Bułgarii, przeszywające, surowe i pełne przedziwnych współbrzmień. I taką właśnie pieśń z regionu Piryn usłyszycie za chwilę. Geograficznie Piryn to jest serce Półwyspu Bałkańskiego, pasmo górskie w południowo-zachodniej części Bułgarii. Ja bym Was odrobinkę chciała przygotować na to, co za chwilę usłyszycie, bo jeśli to jest pierwszy raz, kiedy słyszycie tradycyjną muzykę z Bułgarii, to może się Wam wydać ona trochę dziwna. Głosy, które tam ze sobą współbrzmią, są tak zbudowane, że wywołują bardzo specyficzny rodzaj napięcia i może się wydawać, jakby się ze sobą gryzły, ale tak to właśnie ma być i pokażę Wam na przykładzie, jak to działa. Weźmy najpierw sytuację, do której nasze uszy z północy Europy są trochę bardziej przyzwyczajone. Jeśli mamy dwa dźwięki, takie jak a i a, to jak zaśpiewają te dźwięki dwa głosy jednocześnie, to usłyszymy a. Przyjemne, komfortowe brzmienie i można by powiedzieć, że te głosy do siebie pasują. A w muzyce bałkańskiej bardzo często dochodzi do takich sytuacji, że jeden głos śpiewa a, a drugi a, co razem daje taki dźwięk a. I można by powiedzieć, że te głosy się ze sobą gryzą albo do siebie nie pasują, ale jeśli obydwa głosy śpiewają z mocą i z ogniem, to właśnie wtedy powstaje taki rodzaj napięcia, który porusza człowieka. Dużo tego będzie w pieśni Pusta Mladość. Nagrałyśmy ją dla Was razem z Magdaleną Wójcik. Śpiewamy o przemijającej młodości, która płynie jak woda, i o starości, która czyha jak cień.
Pusta mladość male, pusta mladość, pusta mladość milaj male, ne se stiga. Pusta mladość milaj male, ne se stiga.
Mladość tecze male, mladość tecze, mladość tecze, milaj male, kato woda. Mladość tecze, milaj male, kato woda. Starość debi male, starość debi, starość debi, milaj male, kato senkia. Starość debi, milaj male, kato senkia.